Tak więc halo, cześć, witajcie, ja jestem PIXE, to jest kolejny odcineczek na moim kanale i tym razem spróbuję wam wyjaśnić, dlaczego mnie nie było na YouTubie i dlaczego ogólnie taką miałem przerwę. A więc przechodząc do filmiku, może zacznę od tego, dlaczego nie było mnie przez tyle czasu na YouTubie. Przerwa w nagrywaniu filmów, jak i live'ach i tak dalej nastąpiła po prostu ze względu na brak czasu. Nie miałem czasu zbytnio na ani nagrywanie filmów, ani streamowanie. Aczkolwiek już mam zamiar wrócić do tego. Też głównie czasu nie miałem ze względu na szkołę, wiecie, jak większość z was też chodzę do szkoły i też mam pewne swoje obowiązki. Nikt nie jest bez obowiązków jakichkolwiek. No i dlatego widzicie, tak to wyszło. No, każdy kiedyś musi sobie zrobić przerwę. No i ja właśnie wracam do YouTube'a od, mam nadzieję, tego tygodnia. No i dobra, przechodząc dalej. Czy w ogóle mam zamiar wrócić do nagrywania, czy mam jakieś plany dalsze na kanał oraz czy jak często mam zamiar filmy nagrywać? No, co do filmów, to miałem pomysł, żeby wrzucać 3 w tygodniu, załóżmy tak przykład poniedziałek, czwartek, sobota, coś takiego myślę. No i myślałem o tym, żeby zacząć nagrywać już od tego tygodnia, czyli teraz bym wrzucił filmik w sobotę, bo ten filmik widzicie, z tego co się nie mylę, w czwartek o 19. Jeśli chodzi o regularność, postaram się ją trzymać, jednak nie gwarantuję tego, gdyż u mnie z tym jest naprawdę dość ciężko. Teraz jeszcze dla osób, które są tutaj z mojego serwera, bo wiem, że dużo osób pyta, co z serwerem i tak dalej. Serwer jest w trakcie, że tak powiem, międzyedycjowym, dlatego serwer wróci, gdy tylko skończymy pracę nad nową edycją, która myślę będzie znacznie lepsza niż ta, co była ostatnia. Kto grał, ten wie. No i co, no myślę, że to by było w sumie na tyle w tym filmiku. Jak widzicie, jest tutaj bardzo fajny, ładny zachód słońca, który możecie sobie podziwiać razem ze mną na zakończenie tego filmu. Swoją drogą polecam tego moda, którego używam teraz do nagrania tego filmiku. Jak widzicie, sobie chodzę po naprawdę bardzo ładnych terenach. Link do tego moda macie w opisie, tak samo jak do shaderków. No i co? Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych filmach. Nara!